Dzień dobry.
Cześć widzowie.
Siemanko, witamy Was w mikołajkowym odcineczku Phantasma's Christmas, jak to wymyślił prezes.
Ja to wiem.
Dokładnie.
Mary Flames.
Merry Flames. Będziemy otwierać sobie ETB-czka trzeciego Fantazmala. Czy to będzie trzeci Charizard? Nie wiadomo, nie wiadomo.
Gnomik ma szczęście, że to będzie.
Tak jest, ma czapeczkę swoją mikołajkową.
To jest mój ulubiony.
Będziemy sobie otwierać pudełeczko Fantazmala. Prezes jak zwykle rozszarpie. Dla Was dzisiaj boosterek Phantasma's Flames.
Przylepiło się.
Będziemy go losować na końcu. Dla Sebosze,
Bum.
ostatni wygrany, poprosił, żeby go otworzyć dla niego boosterek, więc będziemy go otwierać. Poczekaj, otwieramy dla Sebosze boosterek. Kodzik.
Ja chcę otworzyć. Tu będzie czarek.
No, wiadomix.
Czarek.
Lecimy. Sebosze, to jest twój booster. Zigzagoon, Misdreavus, Charmeleon, Ludicolo, Brambleghast, Blowtorch, Lokix, Duraludon, Aj, Reshiram.
Na pewno go będziesz chciał. Ja ruszyłam.
Daj znać, czy chcesz bulk, czy jednak nie będziemy go wysyłać. Tak jest, prezes wam prezentuje, co się dzieje tutaj, a ja bym chciał przypomnieć, poinformować, że już mamy dwóch pierwszych tak jakby zrzutkowiczów na zrzutkę na prezesa.
Nowy.
Łączna kwota już w sumie 170 zł.
Chyba siekiera.
Tak, dziękujemy Siekiera za twoje zaangażowanie. Dla najbardziej zaangażowanych przewidujemy nagrody, jeżeli nie będzie dużo powtórkowych dropów, ale na pewno stawiamy na to, że będzie dużo, bo to jest Crown Zenith, więc tam na pewno będzie sporo dropić. Ale przewiduję, tak, możesz już otwierać, ale przewiduję po prostu albo puszki za 151, w to będę się starał, a jak nie, no to będą boostery z Surging Sparksa.
Mogę się
Wszystkie szczegóły w opisie filmu. Dobra, lecimy z pierwszym boosterkiem. Zobaczymy, co tam prezes wydropił z pierwszego boostera. First Pack Magic. Piplup, Zigzagoon, Misdreavus, Charmeleon, Wigglytuff, Eternatus, Battle Cage, Gligar, Mamoswine i Moltres. Holo, teraz mój booster. Lecimy. Kodzik. Jedno do przodu. Lecimy. Lightning Energy, Oddish, Seel, Pawmo, Jigglypuff, Fire Breather, Honchkrow, Archaludon, Haunter, Snubbull, Mismagius EX.
Mamy, ale
Mamy, ale fajnie, że chociaż EX-ik wpadł, nie? Lepszy EX z garści niż holo w bulku.
Mamy koszuleczki. Daj, od razu damy.
Ja tu oddzielam nam kluki te.
Lecimy.
Pierwszy gnom.
Kolejny boosterek.
Tacie.
Aha, ty, no to dobra. Albo ty już masz przygotowany. To otwieraj.
Mega Herakrosik. Chcę wyrobić badę do tego mega Herakrosa, który się tacie podoba. Więc let's go.
No to jest chyba Illustration Rare. Let's go. Kolejny booster.
Kolejny booster.
Phantasmal Flames. Dark Energy.
Kolejny.
Jumper.
Jumper.
Nym.
Nimble.
Piloswine. Aipom. Brambleghast. Archaludon. Dazzling Valley. Moltres. Rivers. O, tego nie mamy na... O, Rotom!
Uuu.
Siadło.
Pięknie. Zamiast Riversika.
Riversika tego na pewno nie mamy.
Ale zamiast Riversika.
Piękny Rotomik wpadł.
Chyba będzie to uzupełniać.
No, chyba będzie.
Tu jest najładniejszy aryt. Haryt dotąd.
Tak, Hydrotom.
Nie wiem.
Tu jest jeszcze jakiś jeden Rotom. Tu jest jakiś... Ładna, ładna karcioszka wleciała, no.
Ładny arycik. I drugi gnom, i drugi gnom trzyma.
Drugi gnom trzyma. Kolejna. Kolejny boosterek. Będzie coś? Miejmy nadzieję. Lecimy. Woda. Gloom. Charmander, Char! Sableye. Duraludon. Wonders Patch. Cresselia. Gliscor. Gastly. Dazzling Valley.
Oj, sekret.
Sacred Charm. Akurat tego nie mamy. Elegancko.
I mój ulubiony gnomik będzie trzymał.
Kolejne wpadło. Zaraz się gnomy skończą. Cyk, kolejne. Otwieraj boosterek. Ale mamy farta coś do dropów.
Teraz mega. Trzy boostery. No, jeden nie dropnął.
Jeden na razie.
Jeden tylko nie dropnął.
Jeden. No zobaczymy.
I wszędzie boostery. I jakiś grubszy.
Jakiś grubszy. Nie wiem, jak będę jechał dzisiaj, to może coś kupię od razu.
Oh my name is Pawma, Lum, Duong, Jigglypuff, Mamoswine, Meloetta, Sacred Charm,
Lecimy. Trawa. Pałmo. Gloom. Boltund. Brambleghast. Genesee.
Genesee,
Lecimy. Kolejny boosterek. I co my tu mamy? Ładny tył, ładny tył. Może będzie czarek. Lecimy. Psychika. Piloswine. Charmeleon.
Psychika Misiara.
Military. <laughs> Smeargle. Haunter. Lokix. Bronzor. No. Crocodile. Flygon jest coś. Paldean Wooper.
Łuper!
Nie mamy go. Elegancko.
O, łupa.
Kolejny.
To wiem, z kim będę. Jak trafimy jeszcze jednego, to wiem, do kogo, z kim mogę się wymienić na Lizę. Leon. Bo on ma tą figurkę łupy. I teraz
No, nie ma gdzie postawić. Otwieraj kolejny booster.
Następny był.
Elegancko. Fajnie.
Pięknie.
Trzy dropy, których nie mamy, wpadły.
Podoba mi się. Chyba mój kolega...
Grubszy, grubszy. Znowu będzie Genesect Holo. <laughs>
Chyba mój kolega będzie to oglądał. A przynajmniej powiem, że się opłaca.
Ogień, Darumaka, Lotad, Boltund. Oczywiście ETB od Mr.
Baniery, Krokodyl,
Pagi, tak samo jak boosterki dla Was.
Dreamstone, Darumaka.
Z moim kodem NieJestesGruby macie, nie wiem, chyba teraz 5% zniżki na cały asortyment Pokémon. Zapraszam Was serdecznie na stronę, wszystko w opisie filmu. Lecimy. Dwa ostatnie boostery i losowanko dla Was. Żeby sobie wygrać u nas boosterek, wystarczy zostawić lajka, komentarz, no i fajnie jakbyście suba zostawili. I wszystkie niki spod tego filmu, ze wszystkich komentarzy z całego tygodnia są zbierane. I pod następnym odcinkiem właśnie przy następnej okazji po prostu losujemy jednego komentującego i dostaje sobie od nas boosterek. Darmanitan. Grimsley Move. Alcremie, Boltund, Sacred Charm, nie ma nic, Genesect.
O, ale mi się przyda.
Last Pack Magic, prezesowy.
Tata nie otwiera.
Czemu?
Bo to mój.
Tak?
No, nie. Zobaczcie, tata.
Pojadę, przyjadę i zagramy jeszcze.
A tu jest dziadek.
Niestety, bo muszę, no.
To jest dziadek. Bo jest mega brzydki tył.
Tak?
Przód, tył, przód, tył.
Tył. Przód, tył.
Nieważne.
To dobrze, przydałby się. Swinub, Snubbull, Aipom, Gastly, Brambleghast, Archaludon, Lokix, Krookodile, Togedemaru, Mega Diancie EX.
Okej.
No ładnie, ładnie siadło. Co? Albumik czy losowanko?
Albumik.
Podasz albumik? O, mamy co uzupełniać.
P, E, E, E.
Trzy karcioszki na pewno wjeżdżają. I Moltres Reverse, ale to później go gdzieś tam, jak się gdzieś znajdzie. Pokaż. Reversami wam nie będziemy głowy zawracać, widzowie, bo już pokazywaliśmy, to dopiero początek. Praktycznie większość mamy. Moltresa jakby znalazł reverse. Tu chyba będzie gdzieś Mega Diancie. Pokaż Mega Diancie, który ma numer. A jest, no to właśnie.
Nie trafili.
Mega Gardę, nie wiem, chyba pooddawałem do grania. Zobaczymy.
Ja mam w deku szkolnym.
No właśnie. Mówię, że pooddawałem. Gdzieś Mega Gengar też powinienem go, bo już nie gram tym dekiem. Duraludon, co my tu mamy? Ja, zaczyna się Wooper. Który ma numer Wooper?
102, 102.
101, 102. Tutaj powinien. Znaczy pewnie nie tutaj, ale...
102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 10,
A jaki ma numer? No, 11, 12.
13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26
Tak jest.
i 122.
A ten ma ile? 126. 124. Obok chyba tego. 121, tak, tu 122.
Sekret.
Ładnie. Cztery karciochy wpadły, tak więc
Łącznie z down.
ETB-ki od Pugiego nadal dropią. Jest Wooper, fajnie, uzupełniło się.
Piplap.
Piplup, Dewgong.
To jest strona ładnych kart.
Tak, bardzo ładnych kart. A więc tak widzowie, teraz będzie losowanko dla Was. Boostereczka Phantasmal Flame. No niestety Sebosze nie udało się, ale może ktoś, komu teraz wylosuję boosterek, trafi sobie jakiegoś fajnego dropika. Bardzo byśmy chcieli. Jedziesz prezes, losujemy.
Dzisiejszym szczęśliwcem tego
Fajnego dnia, no bardzo, cztery karty nam wleciały.
pięknego dnia, bo ten rotom był przepiękny, jest, uwaga, Mega Buda VX.
Sandra Piekarska 3587. Serdecznie Ci gratuluję. Wygrywasz jeden z tych dwóch boosterków. Możesz sobie wybrać czy z Gengarem, czy z Charizardem. Odezwij się do mnie na maila. Wszystkie informacje masz w opisie filmu. No i to by było w sumie na tyle, widzowie. Jeszcze raz przypomnę o zrzutce na prezesa. Wszystkie informacje są w opisie filmu. I co? Ubierajcie się ciepło, smacznego obiadku życzymy i zapraszamy na kolejny film. Może coś wrzucimy jeszcze w międzyczasie. Coś mnie korci, żeby może coś jeszcze otworzyć. Dlatego ten odcinek idzie w sobotę, tak? W sobotę będą w niedzielę? W sobotę, w niedzielę? Kiedy są Mikołajki?
Ale co?
6. To jest odcinek Mikołajko...
26.
Nie, 6 grudnia, bo to jest odcinek mikołajkowy.
A.
No, a my nagrywamy wcześniej.
To jest...
To nic widzowie, bo tutaj już zaczynamy planować inne rzeczy. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Zapraszamy Was serdecznie na kolejny filmik. Może się coś pojawi w tygodniu. I do zobaczenia. Komentujcie, wygrywajcie boosterki. Trzymajcie się ciepło. Pa!
Pa!